Mickiewicz już trzeci dzień w swoim pokoju siedzi i tylko na posiłki wychodzi. A jeszcze kilka dni temu przy kolacjach improwizował, a dyskusję o polityce świt dopiero przerywał. Dopiero jak list od posłańca, co do niego przybył, przeczytał, to do niczego głowy nie ma. Nikt by nie miał. Brata jego, co w powstaniu walczył, Prusacy do niewoli wzięli. Gdzie teraz przebywa, nikt nie wie. Oj, długo on już u nas nie zabawi, bo powiedział, że nie spocznie, póki bratu wolności nie wywalczy. Taki już jest pan Adam.
20 listopada 1831 roku do Konarzewa przyjechał Adam Mickiewicz. Wieszcza zaprosił Ksawery Bojanowski. Pobyt trwał 9 dni. W tym czasie powstała też bajka Lis i Kozioł. Mickiewicz znany jest przede wszystkim jako autor balad, powieści poetyckich, dramatu Dziady oraz epopei narodowej Pan Tadeusz, uznawanej za ostatni wielki epos w Rzeczpospolitej obojga narodów. 20 listopada 1891 roku we wsi Jezioro w powiecie ostrowskim urodził się Andrzej Wojtkowski, historyk, dyrektor Biblioteki Raczyńskich. Z pochodzenia był rolnikiem, z wykształcenia filologiem i historykiem. Z zawodu zaś bibliotekarzem, archiwistą. Swoisty staż patriotyczny odbył w szeregach konspiracyjnych kół samokształceniowych, a potem na frontach Powstania Wielkopolskiego. Andrzej Wojtkowski pozostawił wiele opracowań dotyczących miasta i regionu, między innymi biografię Karola Libelta, monografię poświęconą Edwardowi Raczyńskiemu oraz monumentalną bibliografię historii Wielkopolski. 20 listopada 1945 roku odbyło się w Poznaniu inauguracyjne posiedzenie Związków Cytadelowców, organizacji zrzeszającej uczestników walk. W ich epopei był heroizm, patriotyzm, ale i dramat ludzi w większości przypadków wyciągniętych z domów rozkazem radzieckiego dowództwa, słabo przeszkolonych, z fatalnym uzbrojeniem, a kierowanych na najtrudniejsze odcinki boju.
20 listopada 2002 roku zmarł Florian Dąbrowski, kompozytor i pedagog urodzony w Rosku koło Czarnkowa, uczeń Stefana Bolesława Paradowskiego i Edmunda Rezlera. Poza pracą kompozytorską zajął się organizacją życia muzycznego. Był współzałożycielem Filharmonii Pomorskiej w Bydgoszczy, a potem pracował jako pedagog w Państwowej Wyższej Szkole Muzycznej w Poznaniu. Współorganizował także festiwale polskiej muzyki współczesnej Poznańską Wiosnę Muzyczną. Przez wiele lat emocje budził los budynku w Poznaniu u zbiegu ulic Bukowskiej i Roosevelta, w którym swoją siedzibę miało popularne Kino Bałtyk. Ostatecznie, mimo wielu oporów, gmach został wyburzony. Na części terenu po dawnym Bałtyku zbudowano hotel Sheraton, oddany do użytku właśnie 20 listopada 2006 roku.